Mi się skończył.
Siemanko, z tej strony Mailo i to jest kolejny odcinek Minecrafta. Zapomniałem, jak się seria nazywa, ale okej. I dzisiaj jest ze mną mój kolega Marcin. I co do tamtego odcinka.
Cześć, cześć, siemanko.
Nie.
Mówiliście, żebym nagrywał na John Smithie bez shaderów, okej.
O Boże. A kto to mówił? Kto to mówił? Ktoś pisał ci w komentarzu?
W komentarzach.
Tak?
I drugi odcinek, proszę was bardzo. I teraz uwaga. Będzie do mojego domu idziemy. Idziemy do mojego domu, który już wczoraj znalazłem na niego miejsce, a dzisiaj jest zbudowany. Więc co, przejdziemy się tam trochę.
No chodź, ja chcę was zaprowadzić. Daj, poczekaj, ja prowadzę.
Ale ty nie wiesz, gdzie mój dom, kurde. Tak naprawdę...
Wiem, gdzie twój dom.
Nie w tą stronę.
W tą też można iść.
Nie, ale w tą jest szybciej.
Ale ja wolę tędy, bo ja już tak się przyzwyczaiłem.
A ja mam zaznaczone.
A na tej górce obok domu Maila to jest mój będzie domek, bo już jest skończony.
Dobra. Dobra.
Tak. Taka wielka góra, jak taka wielka, wielka.
Pokażemy wam, pokażemy, pokażemy.
A ty nie wiesz, co ja znalazłem teraz.
Tak a propos, jest ze mną Marcin i Max. Okej.
No, ja niestety byłem w kościele na 13, ale spoko.
Ty nie wiesz, co ja znalazłem.
A ja zawsze chodzę na 18.
Mieliśmy dzisiaj na 17, ale ja...
Ja na 10.
Ja zawsze chodzę na 18. Tam widzicie już mój domek się wyłania, który zbudowałem sam, bez cheatów.
Ha, już jestem przy twoim domku i co pobi?
Ja też jestem za tobą. Tutaj będzie ogród w przyszłości i teraz szybko lecimy do domku. Wielka litera M i proszę. Jeszcze niezbyt skończony, ale okej. Proszę.
Czemu ty jesteś w ziemi?
Jak wchodzisz, nieważne. Jak wchodzisz, jest fontanna. Proszę.
Ale zombiaki ci niszczyły.
Glowstone, a na drugim piętrze dopiero czeka. Dam, dam, dam. Proszę.
Zombiaki ci niszczyły domek, to ja go naprawiłem. O, portal masz.
Dobrze, i co? Prześpię się? Może da się? Da się? Nie. Okej, no to dobra. Tak wygląda, tak się prezentuje mój domek i teraz idziemy do domku Marcina.
Ale mój jest niedokończony, wiesz?
No dobra, ale chcę pokazać miejsce, na którym on się znajduje.
Ja tylko na razie podłogę zrobiłem i jak on ma mniej więcej wyglądać.
Wiem, ale fajny mi się miecz zenchantował. O.
Wiem, podpalasz.
No, chodźcie. Na tej górze...
Który masz teraz level, Mailo?
13.
Aha.
A ty masz...
Ej, który masz, Maksiu?
Te.
Do...
5,5 z 6.
Sorki, miałem... Zostało mi 3 gdzieś tak. O, dziękuję. <laughs> O, dobre rzeczy nawet. O, skóra. Moja, ja chcę.
Ja nie chcę tego.
A to daj mi to, Boże.
Nether?
Rzucajcie mi, nie wiem po co, ale... Fuck!
Dobra, masz jeszcze to.
Maksiu, zaraz dednę!
Walnęłeś go? Walnęłeś go, powiedz.
Walnął mnie i się fajczyłem.
Fuck! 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 Jezus!
<laughs> <laughs> Tak to się robi.
Fuck.
Czekaj. Patrz na to.
Uważaj! Ja nie mam zenchantowanego, fuck.
Ale ja mam.
O, shit, za nisko. Jest!
Nie, tam jest. Nieważne. Odmieniłeś mi jedno serduszko.
Czekaj. Ło, jak ładnie, jak ładnie. Ty, mój... Fuck! Nie bij mnie!
Spadłem niechcący, fuck, tutaj. Dobra, pozdro. Ej, Majla, tepnij mnie do siebie. Fuck, ej, Maksiu we mnie strzela.
Czekaj. TP. Dobra, już, czekaj.
Fuck, strzelał na mnie.
To czekaj.
Maksiu niedobry.
Czekaj już. <laughs> Marcin 890. Co się znowu zawsze z Escape'em tym dzieje?
Ja nie wiem, ja mam takiego głupiego Skype'a. Dobra, nieważne.
Ale nie, to teraz jest u Maxia.
Tak? Ja też tak miałem, ja też mam taki problem. Ja nie wiem, o co w tym chodzi dokładnie.
A ja nie mam. Puszek, cicho! A gdzie on?
Pozdrawiamy pieska Maila.
Który się nazywa Puszek.
No. Ładna nazwa.
Czekaj, tepnę. Ej, mam pomysł. Ej, weź dodaj Maxa.
No już dodaję. Jak ktoś widział Milo?
Mhm.
Po pierwsze tak. Pierwsze co to ja nie mogę go dodać, a po drugie sam dodaj, ty go dodaj. I czy widziałeś mój kilof diamentowy?
Nie. Przepraszam bardzo, gdzie jest ten Maksiu? Maksiu jest tu. No, jesteś?
Pozdro.
Skype'a mi wywala. Skype'a mi wywala. Ej, ZW, ja idę sobie wody nalać.
Okej.
Ej,
No dobra.
Nagrywasz nagrywacie nadal?
Maksiu, miałem identyczne problemy.
Ja zobaczę, czy mi się to nagrywa.
On czasami mnie wywala Skype'a, ZW.
Ja zobaczę, czy mam miejsce na dysku.
Muzyczka, nie no fajna, spoko.
Dobra, nagrywa się, okej. Tak, mogę nagrywać odcinki 15 plus minut. Już, a więc będą odcinki dłuższe.
Fajnie, jej. Wszyscy lubimy Maila odcinki, prawda?
Od wczoraj.
Tak, od wczoraj?
Ej, mogę ci coś zrobić? Mogę cię zrzucić?
Nie, proszę cię, nie rób tego, ja mam duży level.
Który, <laughs> bo ja ci... Weź, weź, weź! Yeah. Na szczęście, wiesz co ja miałem na szczęście?
Co?
Miałem buty na spadanie. I mi zabrałeś dwa serduszka.
O, ale szczęściarz.
Zabrałeś mi dwa serduszka.
Co, poniosło mnie, bo mi groziłeś. Fuck.
Ej, weźcie wszyscy cicho bądźcie na chwilę.
Detnę zaraz, detnę zaraz.
Milo, weź coś powiedz.
No.
Detnę.
No hej, no już, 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 no.
Milo, weź coś powiedz.
Jedno serduszko mi zostało, Milo, ty.
Mam jeszcze fajny miecz.
Ale dobra, nie chcę już.
Mam jeszcze fajny łuk.
Ja też mam jeszcze taki fajny...
No.
Ja też...
Ej, to dokładnie ile możesz już minutowo nakręcać filmiki?
Do 30 chyba minut, albo do godziny.
Nie.
Co, a do ilu?
2 godziny i 2 minuty.
Do 2 godzin i 2 minut, okej.
Czekajcie. Ej, pozdrawiamy mojego brata Wojtka, sorry, co ja gadam. Pozdrawiam.
Tak, a ja ciebie specjalnie gonię. Okej, gdzie jest ten Max? Mam teraz pomysł. Sposób na Maxa.
Zabijemy go?
Nie, nie.
Ej, Milo, ja idę na chwilę do twojego domku ulepszyć sobie mieczyk, okej?
Chciałoby się.
Fuck!
Co? A, to nie ty, sorry, chciałem Maxa. <laughs> No, sorry, chciałem Maxa.
Tepnij mnie, tepnij mnie.
No co ty?
Tepłem.
<laughs> Czekaj. Dobra, jeszcze raz cię tepam. A ty tam weź, tam możesz iść, czekaj. A teraz, bo ja chciałem, sorry, chciałem, jak to się nazywa? Evila. Evil.
Śmieszny jest. Fuck, fuck, fuck.
Ej, Max, czy ty zabrałaś mi moje rzeczy?
Sam zaskoczyłem, więc...
Co? Tutaj gdzieś są gdzieś.
Nie, nie.
Mam tylko hełm, zabrałaś mnie?
Nie wiem, ja ich nie zabierałem.
Nie, ja nie mam.
Albo mi gdzieś wpadły do wody, lol, nie ma ich tutaj na razie.
Nie, mogły spaść ci gdzieś na skałkę.
Sorry.
Puszek, cicho bądź!
Spierdzielaj, Maksiu.
Puszę.
Dobra, spadam. Co wy się bijecie tam?
Maksiu, Boże, Mario, teraz mi załatw.
No bo...
Ej, ten level i zrób mi całe EQ diamentowe, Jezus. A mnie kuźwa mnie zabijają.
Tak, jaki odrzut dla Maxa?
Bo on przeklina na mnie.
Dobra, zrobię ci na game modzie.
No bo tu tak kuźwa mnie zepchnąłeś chamsko, że...
Ale nie no, na serio, na serio, na serio. Ja chciałem tego Maxa.
Dobra, spoko.
Milo, nagrywasz?
Nagrywam, nagrywam. Ej, dobra. Dam ci game moda. Nie ruszaj się, nie ruszaj. Nie ruszaj się, dam ci game modę.
Dobra, i
Ja ci dam game modę. Albo ja sobie wezmę game modę 1. Okej, i co ty miałeś tam? Miałeś miecz, czekaj, miałeś to, to, to,
na pewno to miałem.
to. I dam ci jeszcze, o.
A to akurat mięska nie miałem, ale dzięki.
Okej.
<laughs> Ej, teraz da... Kur...
Teraz...
I teraz lecą beze mnie, ale chamsko.
Czekaj, no tepnę cię.
No fuck.
Max, coś byś wymyślił?
Dogonię cię!
Co? Okej.
Ej, Mylon, ja ci powiem, kiedy masz mnie tepnąć, okej?
Dobra.
Na razie mnie nie tepaj. Bo ja...
Jak będę na górze, to cię tepnę.
Ej, właśnie, miałeś mi załatwić level. Jeszcze, bo mnie zniszczyliście. Lol mi was. To było bardzo wredne.
To ty mnie zabiłeś, ty mnie zacząłeś bić.
No bo ty mnie... Nie, bo ty wtedy mnie zacząłeś bić. Ty pierwszy.
O Boże, będą się kłócić.
Niechcący cię nabiłem.
Jeszcze mnie widziałem.
Niechcący.
Dobra, spoko. Spoko, dobra. Bo ty miałeś... Dobra, Milo, tepnij mnie. Ej, miałem większy.
Dobra,
Fu.
Okej. Sorry. <laughs> Dobra.
Co W? Co W?
<laughs> Nic, nic.
Trochę za duży, ale może być.
Okej, tam. Nieważne.
Ale to...
Ej, tepnij mnie, tepnij mnie. Kuźwa. Ej, tepnij mnie.
Już?
Jestem.
Tepnij.
A teraz patrz, co ja teraz zrobię. Chodź tu, chodź tu. Ej, chodź tu, Marcin. Chodź tu. I patrz na to. Nie bij mnie, nie bij, nie bij, nie bij. I patrz teraz, patrz teraz.
Fuck you. No, ja tutaj tyle czasu wchodziłem, no dzięki. Już tam na samym górze byłem.
O Boże, Boże.
Tepaj mnie teraz do góry, do siebie.
Czekaj.
No.
Gdzie to Marcin? O. Halo?
Ej, Milo.
No już jesteś?
Jakie gówniane problemy są ze Skype'em.
U ciebie. Czekaj, gdzie Max?
Maksiu, zabijemy go? O, widzę go, tam jest.
Już, już, już go zepchnąłem. Ej, chcesz teraz ty?
Co?
Tepnę go do ciebie, a ty go zepchniesz.
No dobrze.
Dobra, ale nie mnie, nie mnie, nie mnie. Okej, czekaj. Już?
Albo czas poczekaj, on idzie do nas, wiesz?
No dobra. On idzie, ale on wszystko słyszy.
On tam... Tak? Maksio. No dobra, zrób tak, jak zrobię.
Dobra, i ty go zepchniesz, okej? Tutaj chodź, tutaj, o tutaj, o. I teraz, już.
Sam zeskoczyłem. Weź jeszcze raz tepnij.
Dobra.
Nie, on mnie wtedy zje, ale nie do mnie, ale nie do mnie.
Ja to...
Ja się chowam.
Tak. No weźcie się ogarnijcie, tepajcie mnie w końcu.
No przecież ci się typnąłem. O kurde, ja mam gamę moda.
Ale nie spychajcie mnie.
A oto to już nie możemy się...
Powstrzymać.
Czekaj. Mam pomysł, zrobię to inaczej. Na większej górze.
Maksiu, pamiętasz to jak moja dziś... Pamiętasz to jak wtedy graliśmy razem? Co moja siostra strasznie chciała z nami grać?
Mhm.
No.
Pamiętam.
Właśnie, ej Milo, moja siostra chce z nami grać na serwie.
Ty, gdzie on już jest? O kurde.
Ej, moja siostra chce grać z nami na serwie.
Na pewno.
No fuck! No weź się!
<laughs>
Weźcie się!
No, bo niszczysz góry.
Ej, Milo, dasz mi sadzonkę jedną normalnego drzewa, bo ja chcę posadzić sobie i...
Przykro mi, ale nie mam. Ale mogę ci dać drewno normalnego drzewa. Ej, wiesz co teraz zrobimy dla Maxa?
No dobra. Co? Zabijemy go?
Weź się, Milo, weź się, bo teraz się denerwuję i sobie wyjdę z tego serwera.
Ale to miał być odcinek z Marcinem.
Właśnie!
<laughs>
Chodź się zdjął! Kaka.
I teraz Marcina potrolujemy.
Nie, weź!
Nie, już. No to dobra.
Nie.
To co? Ja idę do swojego domku pobudować troszkę.
Ej, mi potrzebne drewno strasznie jest normalne. Tak. Jak
A masz, dam ci, masz.
zaczęliście robić, to muszę dokończyć. Ile?
Okej.
4. Wielkie dzięki, Milo. Ej, masz sadzonkę normalnego drzewa?
Przykro mi, ale nie.
Szkoda.
Kurde.
On wyszedł.
Nie, jest. Kolaga ma.
O, szkoda.
Bo w powietrzu jest.
Ej!
I such you better, I such you better. Melissa, Melissa, I see the mata. I such you better. I teraz spadł dopiero.
Milo, mógłbym teraz przynieść gitarę i to zagrać, jak ty byś zaśpiewał. Tak fajnie.
Nie, tam ja nagrywam odcinek. Dobra, idę do swojego domku. Co tu pisze Maksiu? <laughs> Okej.
Co pisze, Maksiu?
Czekaj, on wyszedł z serwera, czy nie? Jest nie ma go na serwerze.
Radźcie. Chodźmy, spalimy domek.
Albo mnie spychasz, albo nara. No to będę cię spychać. Kurde, sam spadłem.
Żyje?
Żyję, bo ja mam...
Jest sprzątanie.
Cześć.
A wy co? Czemu to jest niezaścielone?
Już tam jakieś ciele. Poczekajcie, chłopaki.
Gdzie masz buty? Nie poczekajcie, koniec tego komputerowego szaleństwa.
Mam
No i co z tego? Ty nie będziesz.
Nie. Ale nie widzę.
I ze mną było ustalone, że nic takiego nie robisz.
Okej. Wow.
Wojtek, spodenki ci sprzątuj?
Jak was uczyłam zaścielać?
O Boże.
Nie.
Nie.
Bo już ma i tak zaścielam, jak was uczyłam.
No to będzie taki odcinek.
Robić?
Chyba już koniec tego odcinka. Na razie i cześć. Pa.
Idziemy.